Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym teleturnieju, w naszym wielkim teście wiedzy o historii Polski. Zapraszam zawodników.
Rada Państwa.
Tak. Tak jest. To jest wielki test wiedzy o historii Polski pod patronatem samego pana prezydenta i I P N-u, a sponsorem naszego testu jest producent, producent testów ciążowych Wtopex. Skoro brawa dla Wtopexu, brawa dla Wtopexu, a skoro to wielki finał, to w naszym teście,
Stop, nie, źle. Nie mówi się teście, tylko teściowie.
a to jest finał, prawda? Wobec tego w naszym teściowie tak. Witam finalistów. Na początek tradycyjny kawał. <laughs> Przychodzi facet do antykwariatu, mówi: dzień dobry, czy są kroniki? Ona mówi, taka kobieta tam sprzedawała, siwa. On mówi, ona mówi, są. On mówi, jakie? Ona mówi, srakie. On mówi, ale poważnie. Ona mówi, gala. On mówi, jakiego gala? Ona mówi, srala. Ona mówi, poważnie. Anonima. On jakiego anonima? No anonima. A no jak nie ma, to idę. <laughs>
Czekaj, czy, czyli że nie, nie wypożyczył niczego, tak?
A to jest finał, prawda? Dobrze, pośmialiśmy się, to teraz może się poznajmy. Z tamtej strony się przedstawiamy. Bardzo proszę, kto do nas przyjechał, jak się nazywa, czym się zajmuje, o co mu chodzi i gdzie pojedzie, jak stąd pójdzie. Proszę bardzo.
No, ym, ja y, nazywam się Zbyszek.
Tak.
Przyjechałem z Bogdańca. No i interesuję się narciarstwem, historią i przede wszystkim literaturą polską.
Zbyszko z Bogdańca.
Tak.
No to masz takie znaczące imię.
Dlaczego?
No, jak ta postać z Sienkiewicza.
Która?
A to jest finał, prawda? Y, a to jest finał, wobec tego to powinieneś wiedzieć, czym się zajmujesz.
No i ja pracuję w mleczarni.
W mleczarni, widzę, jako mleczarz.
Nie, jako krowa.
Aha, to czyli mi źle napisali, to trzeba poprawić. Obok ciebie stoi kto?
Jurand!
Jur... Nie.
Tak?
Nie mów, że ze Spychowa.
Nie.
No.
Spod Spychowa.
Dobra. W takim razie powiedz nam, nie masz kłopotów z mówieniem?
Nie, a czemu?
No czemu, czemu? Przecież prawdziwego Juranda oślepili i mu wyrwali język.
Jezu, kto?
Co? Gdzie?
Krzyżacy.
A to nie znam.
A to jest finał, także naprawdę gorąco polecam eliminację. Eliminację. Tam <clears throat> naprawdę można <clears throat> się rozerwać. I trzeci zawodnik.
To ja.
Trzeci zawodnik to ja, czyli...
Mikołaj. Ja przy...
Stop, poczekaj, ja sam dokończę. Mikołaj. A, to proste. Kopernik z Fromborka.
Nie, Trzmiel z Mokrzycy.
Naprawdę?
Tak.
Z Mokrzycy?
Tak.
No dobrze. W takim razie powiedz nam, Mikołaju, czym się zajmujesz i zaczynamy.
Jestem astronomem.
Do wygrania cenne nagrody fundowane przez I P N wygrywa ten, kto udzieli najwięcej poprawnych odpowiedzi. Uwaga. Było wielu władców Polski, ale pierwszy był kto?
Bierut!
Taki Bierut.
Miasto takie, Bierut.
Gdzie?
Stolica Libanu, Bierut.
Bejrut, jak już nie, to w ogóle bez sensu. Nie. Mieszko pierwszy, Mieszko pierwszy był pierwszy, nazywał się pierwszy, bo był pierwszy, stąd nazwa Mieszko pierwszy. A kto był drugi?
Drugi?
Tak.
Jan Paweł.
Nie, tak to nie działa, to nie tak, to nie.
Drugi.
Kto był drugi?
Hitler.
Nie, to już w ogóle... Nie, kto był drugi? Nie wiesz. Drugi był Bolesław. Pytanie, jaki?
Wałęsa.
Nie, jaki?
Patryk!
Jaki Patryk?
Patryk jaki?
Nie, też nie. Drugi był Chrobry. Chrobry Bolesław. A co oznacza przydomek Chrobry?
Drugi.
Nie.
Hitler.
Nie! Wiesz? Nie wiesz. Chrobry. Co to za przydomek?
No i przydomek to jest taka budka w przydomku.
Jaka budka?
Borys Budka.
A na budce kłódka.
Chrobry, czyli dzielny, wojowniczy.
Dzielny, stąd jest ta piosenka przecież yy, z koło brzegów wojskowych.
Jaka?
Chrobry z poligonu, chrobry z poligonu.
Nie to chabry! Z poligonu, ale chabry.
Co? Co?
Chabry. Z poligonu, ale chabry.
To to Bolesław Chabry był tamten?
Tak, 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 mów żonie, mów tak. Dobrze. Ludzie, chodzi o króla trzeciego. Król, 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 król.
Król, pyta się. Król.
Nie. Pierwszy był Mieszko pierwszy, drugi był Chrobry Bolesław, a kto był trzeci?
Żyła!
Jaka żyła?
No Piotrek Żyła.
Jak żyła, to kobieta. Jak Piotrek, to żył.
No ale on żyje.
Ale nie z żoną.
Ludzie, chodzi o króla trzeciego! Który król był
A,
Król, król się pyta.
trzeci? Król!
Król, no.
król!
Znowu się pyta.
Król Jan trzeci Sobieski.
Nie.
Zygmunt trzeci Waza.
Nie.
Adolf trzeci Hitler.
Nie!
No powiedz człowieku, masz napisane przecież, no.
Trzeci był syn Chrobrego, Mieszko drugi.
Co?
Jak trzeci był drugi?
Ja?
No bez sensu.
A nie wiem, pewnie tego pierwszego zdyskwalifikowali za kombinezon.
Mieszka, Mieszka pierwszego, a to jest finał, prawda?
I, i Żyła na trzecie.
Dobrze, Mieszka pierwszego zdyskwalifikowali za kombinezon. Następna runda pytań, na razie nikt nic nie wie. Uwaga. Znajduje się w Muzeum Czartoryskich w Krakowie i jest to najsłynniejszy obraz na terenie Polski.
Wiem, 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 wiem o co chodzi, się dopytam, to jest w tym muzeum.
W, Krako- w Czartoryskich.
Co mówiłeś?
W Krakowie.
I chodzi, że
Pytanie brzmi, jak się nazywa obraz?
dama z łechtaczką.
To widziałem na własne oczy to.
Już, weź, weź, weź.
Wiem, o co chodzi.
No ale to głupi taki tytuł.
Co głupi?
No jak dama, to przecież wiadomo, no z czym.
Tak, to sama damy.
Ludzie!
Wystarczy tytuł.
Ale co wy za bzdury wygadujecie w ogóle?
O, że dama.
Zbyszek, popraw ich.
Przecież każde dziecko wie, że to nie jest żadna łechtaczka, tylko gronostaj.
Ludzie, łasiczka!
Tak?
To jest łasiczka!
Co? Jeszcze lepiej.
Dama z łasiczką! Ty, wiesz, kto to namalował?
Wiem.
Dobrze. Kto?
No kto?
No kto?
No to wiem.
No to ja się pytam.
No to ci powiedziałem.
No to, ale kto?
No, kto? No ten.
Leonardo? No ale jaki Leonardo?
Leonardo! No ten Leonardo, co to?
Który?
No ten.
Da co? Da?
No do, da.
Co da?
No co da?
Da co?
No.
Da Vinci!
No a jak ty chciałeś? Moja ciotka miała łechtaczkę.
Gdzie?
Gdzie? Na wsi. No przecież wszystkie jej kury wydusiła. Co do jednej. Ale wujek się y, zorientował, się przyczaił w krzakach i ją widłami dziugnął.
No.
I dobrze tak szkodnikowi.
Nie no, ciotkę dziugnął, łechtaczka uciekła.
Gdzie?
W żyto poszła, to się nie
Ludzie, no!
A, to nie dogoni.
złapie.
Jurand!
To jest takie sprytne zwierzę.
Jurand! Jurand! Jurand, pytanie do ciebie. Kto sprowadził do Polski Krzyżaków?
Teraz to na stówę. Hitler!
Nie. Kto wie?
Tadeusz Mazowiecki.
Nie.
Mazowiecki Balcerowicza sprowadził do Polski.
Konrad Mazowiecki sprowadził Balcerowicza. Krzyżaków! A po dynastii Piastów nastąpiła dynastia?
Kruszków.
Nie.
Hitlerów!
Nie.
Carringtonów.
Nie. Tylko ostatnia sylaba się zgadza. Jagiellonów. Zapoczątkował ją Władysław Jagiełło, biorąc niespodziewanie ślub z kim?
Z facetem.
Sam jesteś z facetem, z Jadwigą Andegaweńską, chociaż, która chociaż trudno w to dzisiaj uwierzyć, miała wtedy tylko trzynaście lat.
No nie wiem z kim, no. Co?
Miała trzynaście lat.
Trzyna... A mi zrobili awanturę, jak się parę razy się spotkałem z dwudziestolatką, się na mnie darli dwa tygodnie.
Kto ci zrobił awanturę?
Żona. Dwa tygodnie.
Następna runda nosi nazwę Co to było, co to jest. Zbyszek, co to jest?
Zbyszek to jest imię męskie, popularne w Polsce zdrobnienie od Zbigniew lub, lub Zbysław.
Ty jesteś Zbigniew albo Zbysław? Zbysław? Nie jesteś, to zamknij japę.
Ja, ja nie.
Zbyszek, pytanie do ciebie, co to był cud nad Wisłą?
No, to było prawdopodobnie wtedy, jak mój szwagier z Płocka wypił duszkiem pół litra, wsiadł na rower i tym rowerem wzdłuż Wisły pojechał do domu.
Nie. Dobrze się zaczęło, nie. Dobra, to już nie ma sensu. Dobra.
I dojechał,
Dobra.
Cud,
No
nie
człowieku!
cud!
Dobra.
Cud!
Dobra.
wywalił się
Zmiana, uwaga, uwaga. Nie, zmieniamy zasadę, wygrywa ten, kto udzieli pierwszej jakiejkolwiek poprawnej odpowiedzi. Uwaga. Kto wie, co to była odsiecz wiedeńska?
Odsiecz, czyli inaczej zlewka, to jest produkt uboczny przy produkcji bimbru.
To może odciecz, a to jest odsiecz wiedeńska, to była pomoc, której Jan trzeci Sobieski, który jak wiemy wcale nie był trzeci, bo trzeci był Mieszko drugi, udzielił Austriakom w walce z kim?
Odsiecz, odsiecz. Z kim?
Z kim?
z nielegalnym alkoholem.
Nie.
Z Hitlerem!
Z Hitlerem.
Nie. Nie. Z turecką nawałą.
Z turecką, a turecka nawała.
Turecka nawała.
Czyli rakija.
Kategoria kto to zastał? Kto zastał Polskę drewnianą?
Szyszko.
Nie. On zastał Polskę zalesioną, zadrzewioną, zapuszczoną, a drewnianą zastał Kazimierz Wielki.
Wiecie, jakie jest jego ulubione miejsce w Polsce?
Kazimierza Wielkiego?
Nie no, Szyszki.
Już ci mówię. Jakie?
Łysa Polana.
A wiesz, jaka jest, wiesz, jaka jest moja ulubiona polana?
Wódka Polana. Tak? To jest, ale suchar.
Uwaga. Zbyszek, ty się interesujesz literaturą.
Tak!
Pierwszy polski pisarz pisał pieśni i treny.
Yy... Nie wiem.
Jan? Jaki Jan? Jan Ko...
Muzykant.
Jan Kochanowski, czyli inaczej Jan... Z czego? Jan z... Czarno...
Byla!
Z Czarnolasu. Może to. Kto wie, gdzie leży Czarnolas?
W Czarnogórze.
Nie.
Nad Morzem Czarnym!
Nie.
Na Czarną Hańczą.
Nie.
Nad Czarnym Okiem!
Nie.
Nad Czarnym Wołgą!
Nie ma czegoś takiego.
W czarnej dupie.
Też nie, ale Zbyszek był najbliżej. Czarnolas leży pod Zwoleniem. Ludzie, niech ktoś w końcu dobrze odpowie, bo zwariujemy tutaj za chwilę, no. Dalej Zbyszek. Yy, kto to był? Autor książki, której bohaterem jest Stanisław Wokulski.
Yy... Nie wiem.
Bolesław Prus, czyli inaczej. Aleksander Głowacki, a tytuł?
Yy... Nie wiem.
Lalka.
Czyli inaczej? Taki szmaciany ludzik. To jest lalka.
Dobra.
Się nazywa.
Uwaga, pytanie tylko do Zbyszka. Zbyszek, jaki dźwięk wydawał okręt Błyskawica wychodząc w morze?
No.
Nie wiem.
Eee, taki wydawał dźwięk!
Proszę pana, pan posłucha. Jest taka tego rodzaju sprawa, że ja to kiedyś czytałem nad Niemnem.
Koniec zdania? Czytałeś nad Niemnem, tak? No i co z tego?
Nie wiem, no zrób coś z tym.
To jest orzeszkowa, nie?
Tak.
Lubisz orzeszkową?
Lubię, ale wolę żołądkową.
Uwaga, jak się nazywał mistrz krzyżacki, który poległ pod Grunwaldem? Teraz to Y.
Yy, nie wiem.
Hitler!
Jaki Hitler? Gdzie Hitler?
Nie!
Głupi jesteś pod Grunwaldem, Hitler? Nie było go tam.
Nie było?
Nie. Nie było.
Nie było?
Nie było.
Tchórz!
Stop, mi się pomyliło, moja ciotka miała nie łechtaczkę, tylko tchórza.
To był tchórz!
Czyli to był tchórz, tak?
Tchórz!
To się wujek zdziwił, co? Wyciąga rękę, a tam... Proszę bardzo, jeszcze raz. Jak się nazywał mistrz krzyżacki, który poległ pod Grunwaldem?
Jeszcze raz nie wiem.
Nie wiem.
Hitler!
Nie!
Ulrich, Ulrich von Jungingen. Zabił go prawdopodobnie przed chorągiewny królewskiej chorągwi nadwornej Mszczuj ze Skrzydna.
Skąd to wiesz?
Nie wiem, dlatego mówię prawdopodobnie.
Oklaski dla zwycięzcy! Tak jest! Gratulacje.
Tak jest. A!
Co to jest?
Bonus.
I nagrody, nagrody, nagrody. Wreszcie możemy dojść do tego momentu. Nagrody są dwie. Pierwsza to zestaw testów ciążowych w Topex.
Nie mówi się testów, tylko teściów.
I druga nagroda to dwudniowa wycieczka, ale bez noclegu.
Ale, ale dwudniowa.
Ale bez noclegu.
Ale dwudniowa.
Ale bez noclegu.
A jaka to wycieczka jest?
Śladami Bolesława drugiego Beznogiego.
Bez czego?
Bez nóg.
Bez nóg.
Nie miał nóg Bolesław.
Czyli, czyli jak on ślady to raczej...
No nie zostawiał.
Czyli...
Czyli nie ma tej wycieczki. Do zobaczenia za tydzień w kolejnej familiadzie.
A, no dobra. No, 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 do widzenia, panie.
Hej, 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 chwila, chwila,
Ej, ej, nie, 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 panie, panie.
Co się,
chwila, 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 panie,
Co, a, a my?
co się, co się, co się stało?
panie,
No a...
Co, ale o co chodzi?
No, no, a, a...
chodź pan tu.
Co się...
A my
No.
Co wy?
nagrody się nam należą.
Za co?
No za finał.
Co za ludzie? No. Wszyscy chcą pieniądze, pieniądze, za darmo pieniądze. Nagrody, należą nam się nagrody. Tamten dostał nagrody.
Dawaj.
No szukaj pan.
No dobra, jak znajdę, to dam. Jak przecież to, jak nie mam, to nie urodzę, tak? Kto był drugi?
Ja
Nie, drugi był Bolesław Chrobry, ale już nie chcę się z wami szarpać. Co to jest za śmieć? O, może być. Powiedz mi tak, nagroda. Lubisz muzykę?
lubię, lubię.
Jutu? Wiesz, że mają koncert w Warszawie? Na, stadi- na Stadionie Narodowym?
Tak? O.
Chcesz bilet?
Pewnie!
Trzymaj.
A co on taki mały?
Bo to jest bilet na tramwaj. Ale możesz nim dojechać na stadion. I tam kupić bilet, chociaż na YouTube biletów już nie ma, a ten jest skasowany.
Aha. Tak.
I teraz ty.
Ja.
Czekaj, no co dla ciebie właściwie? Co ja mogę mieć? Chcesz takie paprochy? Nie, to aż to nie, nieważne, nie.
Nie, takie to mam. To, to.
Co to jest? O, dobrze, miałem to wywalić, a widzisz, jest nagroda.
A?
Nagroda pocieszenia, zdjęcie.
No ale kto to jest?
Moja teściowa.
No i gdzie tu pocieszenie?
Pociesz się, że nie twoja. <laughs>
A.